Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Czytamy Ewangelię Jana, 17 rozdział, 17 werset. Poświęć ich w prawdzie Twojej. Słowo Twoje jest prawdą. W całym tym 17 rozdziale, który jest modlitwą arcykapłańską Pana Jezusa Chrystusa, jest wiele miejsca poświęconego temu, aby głośno wypowiedzieć, iż Słowo Boże jest prawdą, a Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby to Słowo objawić ludziom. Pan Jezus też powiedział, że Jego Słowo to życie. Życie. No i tutaj stajemy przed niezwykłym problemem, bardzo ważnym, a mianowicie, czy my dzisiaj możemy usłyszeć słowo prawdy, które jest słowem życia? W drugim liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale, w 15 wersecie czytamy: Staraj się usilnie o to, abyś mógł stanąć przed Bogiem jako wypróbowany i nienaganny pracownik, który, uwaga, wykłada należycie słowo prawdy. Nienaganny, wypróbowany pracownik zawsze wykłada w należyty sposób słowo prawdy. Żyjemy w czasach, w których prawda jest znienawidzona. W każdym wymiarze. Ale poprzestańmy na Słowie Bożym i kiedy słuchamy różnego rodzaju nauczycieli, to dziwimy się, przynajmniej ja się dziwię, skąd oni to mają, czego uczą, ponieważ tego nie ma w Biblii. Z tego wynika prosta rzecz. Prosta rzecz, że ci ludzie głoszą prawdy, których nie ma w Słowie Bożym. A więc nie są to prawdy, tylko pseudoprawdy. A poza tym, jeżeli oni to głoszą, no to nie są wypróbowanymi i nienagannymi pracownikami i nie wykładają należycie słowa prawdy, tylko kłamią. Okłamują ludzi. To bardzo łatwo zweryfikować. Przecież może tu jedną rzecz dopowiem. Często katolicy używają takiego argumentu: a wy jesteście podzieleni i każdy pastor mówi co innego i każdy uważa, że mówi prawdę. Pozornie tak to wygląda, ale tylko pozornie, ponieważ tylko ci są chrześcijanami, czyli uczniami Pana Jezusa, którzy Go słuchają, którzy żyją według Jego słowa.
Owszem, są fragmenty w Biblii, ale wcale nie jest ich tak wiele, które można zinterpretować nieco inaczej, ale podkreślam, tylko nieco inaczej. One jednakże nie niszczą jedności pomiędzy wierzącymi. Powiedziałbym nawet, że one ubogacają Kościół, ponieważ widzi pewne rzeczy nieco szerzej. Natomiast jeżeli jakikolwiek pastor uczy rzeczy, które są niezgodne ze Słowem Bożym, no to nie można go w ogóle uznać za chrześcijanina. On ma jakąś swoją własną religię, którą tam wykłada. Jego problem, jego sprawa, nic nam do tego, żeby było jasne. On ma do tego prawo. Może mówić, co mu się podoba. A to, że się powołuje przy okazji na Pana Jezusa, to o niczym nie świadczy. Powołuje się na Niego, ponieważ wie, że wtedy będzie miał więcej słuchaczy. Gdyby miał więcej słuchaczy wtedy, gdy powołałby się na Lenina czy na diabła, to by to zrobił na pewno. No ale wie, że wtedy tych słuchaczy by za bardzo nie miał. Więc argument katolików o tym, że każdy pastor naucza po swojemu i każdy z nich zna swoją prawdę, jest chybiony, absolutnie chybiony. Gdybym był złośliwy, to bym dokładnie takim samym argumentem ich potraktował, ponieważ wystarczy te medialne postaci katolickie sobie porównać ze sobą, to czego nauczają, i to są rzeczy kompletnie wykluczające się nawzajem. Ale to nie mój problem. Kościół katolicki nie jest kościołem chrześcijańskim, więc może sobie tam uczyć, co mu się podoba. Nic mi do tego. Wypróbowany, wierny, nienaganny pracownik zawsze będzie wykładał słowo prawdy. Słowo, o którym sam Jezus powiedział, że jest przyniesione przez Niego od Ojca. Jest darowane ludziom od Ojca. A więc wszystko, co ty mówisz, co ja mówię, no w szczególności mówię to o sobie, do siebie. Kiedy ja coś mówię, każdy może Biblię otworzyć i zweryfikować to. Najbardziej mnie śmieszą ludzie, którzy mi tam piszą, a poczytaj sobie Biblię, to wtedy będzie inaczej mówił. No co to za argument jest? To jest argument, który ośmiesza człowieka, który takie rzeczy wypisuje. Jeżeli stawiasz zarzut, to musisz go konkretnie postawić. W tym miejscu jest napisane tak a tak, a ty w tym miejscu powiedziałeś zupełnie inną rzecz. Wtedy można się do tego odnieść. Ale takie ogólniki świadczą tylko o tym, że nie masz argumentu, a z jakiegoś powodu zazdrościsz temu, że akurat na tym kanale jest dużo ludzi. No cóż mogę powiedzieć, no współczuję ci, chociaż nie wiem, czy współczuję takim ludziom. Chyba nie.
Nie, raczej nie współczuję. Moi drodzy, jeżeli chcecie żyć, to musicie słuchać słowa prawdy. Co jeszcze raz podkreślam, jest bardzo łatwe do zweryfikowania. W liście do Tytusa 1:1 czytamy: Paweł, sługa Boży, apostoł Jezusa Chrystusa, w służbie wiary wybranych Bożych i w służbie poznania prawdy, która jest zgodna z pobożnością. Każdy, kto usługuje w Kościele, jest na służbie u Pana Jezusa i wykłada słowo prawdy. Ba, powiem więcej, jeśli on na służbie Chrystusowej jest, czyli sam Chrystus go do tego powołał, to on nie chce wykładać żadnej innej rzeczy. On się brzydzi kłamstwem, więc nie ma problemu dla niego, aby wykładać prawdę. On wnika w nią, wgryza się w nią, stara się ją zrozumieć. Czasami poznanie prawdy w ciągu 5, 10 czy 15 lat nieco zmienia jego spojrzenie na pewne argumenty, których używał wcześniej, ale to się nazywa właśnie dojrzewanie duchowe. No, jak to się popularnie mówi, tylko krowa nie zmienia zdania. Natomiast chrześcijanin, jeśli uczy się od Jezusa, no to zawsze dochodzi do wniosku, że gdzieś w czymś jednak mylił się, albo przynajmniej miał niepełne spojrzenie na jakiś problem. To jest normalne. I ktoś, kto uważa, że ludzie po jakimś czasie nieco inaczej nauczają, no nie ma racji. No właśnie na tym to polega, że poznajesz Chrystusa, jesteś bliżej Niego. Musisz się przyznać do tego, że gdzieś tam wcześniej popełniłeś jakiś błąd. Prawda to jest to, co daje ludziom życie. Jeżeli się bierzesz za nauczanie, to musisz głosić prawdę. Nie swoją prawdę, nie prawdę swojego kościoła. Już nie powiem, że prawdę tego świata, bo to nawet nie wypada tak mówić. Musisz to mówić, co jest w słowie zawarte, tak żeby każdy, który cię słucha, mógł to zweryfikować. Bo jeśli opowiadasz jakieś dyrdy małe, których nikt nie jest w stanie zweryfikować, to to jest jedna podstawowa weryfikacja. To, czego uczysz, jest niezgodne ze Słowem Bożym. Podam taki przykład. Jeżeli uważasz się za proroka, no ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy jesteś prorokiem, czy nie. Ty mówisz, że jesteś. Okej, w porządku, przyjmuję to, że masz takie namaszczenie, dysponujesz darem proroctwa. Ale z czego ja oczekuję od proroka? Że wtedy, kiedy słowo proroctwa wypowie, to ono się spełni.
Nie może być tak, że czasami się spełni, czasami się nie spełni. Bo jeżeli się nie spełnia, to ty jesteś kłamcą, oszustem, a nie żadnym prorokiem. Jeżeli w 10 przypadkach, w jednym przypadku się pomyliłeś, to jesteś kłamcą, oszustem, a nie Bożym prorokiem, bo proroctwo nie przychodzi od człowieka, ale z Ducha Świętego. Więc co, mamy przyjąć, że Duch Święty raz się pomylił? To co to za Duch Święty? To dotyczy wszystkiego, czego znajdziecie w Biblii. Wszystkiego. To, że prorok coś powiedział, dopuszczam taką możliwość, a nie wypełniło się i przyzna się do tego, że on to z ciała zrobił, no to można mu to wybaczyć, ale w tym momencie jego służba prorocka stoi pod ogromnym znakiem zapytania, ponieważ już nikt nie wie, czy on przy kolejnym proroctwie pomylił się, czy powiedział prawdę. Nikt tego nie jest w stanie wiedzieć. Ale jest wiele innych fragmentów Słowa Bożego, które nie tylko na temat proroctwa, ale na temat przepowiadania słowa mówią jasno. Nie możesz wybiegać poza to, czego nauczał Jezus Chrystus. Nie. A przecież Pan Jezus nic nie nauczał o jeździe na rowerze czy autobusem. Takie argumenty też słyszę. No ale co to jest za argument? Że co niby? Że nie wolno nam nauczać o tym, że na nabożeństwo masz autobusem przyjechać, czy o co chodzi? Ja wam powiem, o co chodzi. To jest argument podobno na to, że nie wszystko zostało w Biblii zapisane. No tak. No to ja z takim panem i z taką panią nie chcę mieć nic wspólnego, bo oni nie wiedzą, nie rozumieją, o czym oni mówią. Bzdury opowiadają. Ewangelia jest zamkniętym objawieniem. Zamkniętym. Nic do tego dodać nie wolno, nic tego ująć nie wolno. Zarówno Nowy, jak i Stary Testament stanowią jedność i są zamkniętym objawieniem. I koniec. Zupełnie czym innym są komentarze do tego objawienia, szczególnie jeśli mówimy na przykład o Księdze Apokalipsy, gdzie tych komentarzy jest sporo, różnych, ale one nie zmieniają treści, przynajmniej nie mogą zmieniać treści. Ktoś, kto komentuje, może powiedzieć, ja to tak rozumiem. No i z tym się możemy zgodzić lub nie. Natomiast nie zmienia to treści samej księgi, bo nikt nie może powiedzieć, słuchajcie, to objawienie nie jest pełne, trzeba tu dodać jeszcze to i tamto. No to jest oszustwo. To jest kłamstwo. Jeżeli Biblia na przykład mówi, że kobiecie nie wolno nauczać, nie wolno. Rozumiecie? Nie wolno. No to nie mogę powiedzieć tak, ale ta kobieta dobrze naucza, to ona może. Na jakiej podstawie? Nie ma takiej podstawy biblijnej. Ty po prostu, człowieku, ingerujesz w Słowo Boże i próbujesz objawienie rozszerzyć o swoje własne pragnienia.
Myślę, że dość jasno się wyraziłem i chyba nikt nie ma wątpliwości co do tego, że kiedy bierze do ręki Biblię, to ma w ręku całe Boże objawienie. Całe i kompletne. To objawienie nie obejmuje 7 ksiąg Starego Testamentu, które dodał Kościół katolicki i dzisiaj udaje, że nie dodał ich. Ponieważ ja jeszcze pamiętam sprzed 30-40 lat wydania Biblii Tysiąclecia, kiedy te księgi były w środku pomiędzy Starym a Nowym Testamentem. Mówię o tych Bibliach, które były wydawane przez Kościół katolicki i były opisane jako deuterokanoniczne, czyli wtórnie kanoniczne. Dzisiaj już tego nie ma. Dzisiaj wszyscy udają, że nie, że zawsze tam były. Nigdy tych tam nie było, ponieważ Stary Testament, ten kanon Starego Testamentu jest żydowski, jest jerozolimski. W związku z czym warto sobie sprawdzić, jak ten kanon wyglądał. A wyglądał tak, jak wyglądał, bez tych 7 ksiąg, które dodał Kościół rzymskokatolicki. No proste, jasne, nie ma co debatować nad tym. Wszystko, co mamy w Słowie Bożym, jest zamkniętym objawieniem i możemy tylko i wyłącznie komentować to, co tam jest napisane, nie zmieniając treści tego, co tam jest napisane, żeby było jasne. W trudne fragmenty możemy próbować komentować nieco inaczej. No inaczej spojrzy na kwestię daru języków charyzmatyk, a inaczej ktoś, kto nie jest charyzmatykiem. Ale jeśli jeden i drugi jest uczciwy, to bardzo szybko się porozumieją. Natomiast jeśli jeden i drugi jest nieuczciwy, czyli rozszerza objawienie Boże o swoje własne objawienie, no to nie będzie porozumienia żadnego. To proste, naprawdę. Niech was Bóg błogosławi. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.